Parentingowy internet to jest przedsionek piekła i że wchodzisz tam na własną <laughs> odpowiedzialność. Jak y, mówię klientom czy klientkom, że widzę, że jest ci trudno, to jestem pierwszą osobą, od której to słyszą. Poczucie winy to jest w ogóle bardzo duży temat, no bo jeśli jest wina, to musi być jakaś krzywda. Jakby kto tu jest skrzywdzony i co to nasze dziecko krzywdzi? Czy bardziej go krzywdzi to, że nie będzie znało trzech języków przed piątym rokiem życia, czy to, że, że, że właściwie to rodziców widuje tylko rano w samochodzie. Cześć, ja jestem Agnieszka i pewnie powinnam powiedzieć, kim jestem z zawodu, ale jestem przede wszystkim mamą, a z wykształcenia i z zawodu jestem filolożką polską, czyli polonistką, jestem psycholożką i psychoterapeutką, ale chyba bardziej bym powiedziała, że pracowałam jako nauczycielka, jako psycholożka, że pracuję jako psychoterapeutka, bo moja tożsamość jest chyba gdzie indziej.
To piękne. Piękne i właśnie o tym macierzyństwie bym chciała dzisiaj z tobą porozmawiać. Jak myślisz, jakie są największe wyzwania dzisiejszych rodziców?
Gdybym miała to tak najkrócej jak się da powiedzieć, to myślę, że największym kłopotem, być może też wyzwaniem jest to, żeby mieć więcej zaufania do siebie niż do tych różnych zewnętrznych podpowiadaczy, komentatorów czy rozmaitych doradców, bo mam wrażenie, że największy kłopot jest w tym, że my, my w sensie jako rodzice dużo mniej czasu spędzamy w swojej, w swoim doświadczeniu, a dużo więcej czasu spędzamy w swoich fantazjach i wyobrażeniach o tym, jak to powinno by było być, czy jak to wypadałoby, żeby było, albo jakby to by było, żeby było najlepiej i tak dalej, i tak dalej. Więc myślę, że, że to mi się wydaje największym wyzwaniem, żeby wracać do siebie, żeby zaufać bardziej swojej intuicji niż, niż rozmaitym poradom i żeby rzeczywiście żyć w swoim doświadczeniu, a nie w swoich fantazjach o rzeczywistości. Ich największym kłopotem jest nie to, że jest im trudno, chociaż jest.
Mhm.
I często te trudności są po prostu w jakiś sposób podważane czy nieuznawane, zwłaszcza przez takie najbliższe rodzinne otoczenie. I to, to, to bywa kłopotliwe. Nie chodzi mi też o to, żeby jakoś się w takim rodzicielskim cierpiętnictwie nurzać, ale bardzo często jak mówię klientom czy klientkom, że widzę, że jest ci trudno, to jestem pierwszą osobą, od której to słyszą, nawet po latach bycia w rodzicielstwie i jest to dla nich często takie bardzo oszałamiające, że ktoś jakby uznaje ich trudności, ich nie podważa.
Mhm.
Znaczy nie, nie odpowiada na te ich trudności tymi słynnymi zdaniami, przecież masz zdrowe dzieci, albo przecież masz dobrą pracę, przecież masz gdzie mieszkać, które być może są zgodne z rzeczywistością, ale ich pierwszy efekt jest taki, że podważa czyjeś doświadczenie, podważa czyjeś też zaufanie do własnego, jakby do własnych odczuć, w gruncie rzeczy powoli je podkopując.
Mhm.
I dla mnie jest to rzeczywiście bardzo, bardzo niedobry rodzaj reakcji. Chociaż trochę może wiem, z czego to się bierze, że myślę, że to w pokoleniu no, naszych rodziców, ale też chyba później pokutuje takie twierdzenie, że jak się komuś uzna jego trudności, to tak jakby się nad nim użalić i że on już w ogóle nigdy nie ruszy duszy, tylko będzie po prostu leżał i kwiczał, a doświadczenie i nauka pokazują, że jest zupełnie odwrotnie, że to uznanie jest po prostu człowiekowi bardzo potrzebne i to wydaje mi się pierwszą kwestią. A druga jest rzeczywiście taka, że po prostu mnogość, wielość i wszechobecność tych różnych konieczności, które na człowieka spadają, kiedy jest rodzicem, jest taka, że no trudno nie być przytłoczonym. Bo już nie można być po prostu rodzicem, trzeba być specjalistą od y, wszystkiego w gruncie rzeczy. Czyli trzeba być specjalistą, nie wiem, od y, diety, specjalistą od rozwoju dziecka, specjalistą od rozmaitych zainteresowań dziecka, specjalistą od psychologii dziecięcej, specjalistą, no nie wiem od czego jeszcze, że w gruncie rzeczy tak nam się profesjonalizuje to rodzicielstwo, że staje się takim zadaniem niemożliwym do wykonania i faktycznie bardzo dobijającym.
No właśnie, jak wrócić, w jaki sposób e, możemy wrócić do tego zaufania, o którym mówiłaś i jakoś tak trochę wyluzować?
Myślę, że przede wszystkim warto pomyśleć o tym, żeby w taki czy inny sposób się uwolnić od tych wszystkich podpowiadaczy. Ja akurat jestem dość radykalna w swoim osobistym uwalnianiu się, bo po prostu w ogóle nie, nie sięgam po zwłaszcza media społecznościowe. Nawet jak pracowałam w szkole rodzenia, to uprzedzałam tych ludzi, którzy dopiero się spodziewali najczęściej swoich pierwszych dzieci, że parentingowy internet to jest przedsionek piekła i że wchodzisz tam na własną <laughs> odpowiedzialność. Więc rzeczywiście być może jest to radykalne stwierdzenie, ale gdzieś tam warto z tyłu głowy mieć to, że, że tam jest dużo więcej niż potrzeba i być może dużo rzeczy, których w ogóle nie potrzeba i żeby jednak jakiś filtr na to sobie spróbować, przynajmniej tak czy inaczej nałożyć. I pamiętać o tym, że hmm, ja to sobie myślę, że te dzieci, które są pokazywane w rozmaitych kontekstach takich poradnikowo-wzorcowych, Zawsze się śmiałam, że to są takie dzieci, które są wyłącznie bohaterami literackimi tych poradników, że takie dzieci nie istnieją, a już na pewno nie jest to twoje dziecko, że masz swój własny osobisty egzemplarz i cała twoja jakby zadanie polega na tym, żeby spróbować się zorientować, jaki egzemplarz ci się trafił, dowiedzieć się, jakie ma właściwości, nauczyć się samemu z tym żyć, ale też nauczyć tego dzieciaka z tym żyć. I w zasadzie nic więcej nie trzeba. A do tego nie trzeba mieć jakichś nadzwyczajnych kompetencji. Trzeba po prostu z tym dzieckiem trochę pobyć, trochę mu się poprzyglądać, bez właśnie tych wszystkich odniesień do tych wzorców, norm, zasad i konieczności.
Czyli generalnie powinniśmy mniej konsumować te wszystkie parentingowe treści, a bardziej skupić się na tym, żeby być obecnym i obserwować własne dziecko.
I sprawdzać, co jemu i co nam służy w gruncie rzeczy, nie?
Mhm.
Bo yy, autorzy poradników, względnie rozmaici specjaliści jakby nie znają na nas i nie znają naszych dzieci, więc oni rzeczywiście mogą podsunąć jakieś rozwiązania, które statystycznie często pomagają albo ewentualnie mogą pomóc, ale dopóki nie wejdziemy w taką logikę eksperymentowania yy, trochę na sobie i na naszych dzieciach, to nie dowiemy się, co nam rzeczywiście może służyć, tylko raczej <clears throat> będziemy próbowali się jakoś do tego wzorca dopasować, przystosować z mniejszym lub większym bólem, a może i bez bólu, bo pewnie zdarzą się i takie sytuacje, kiedy to będzie świetny, fantastyczny klik. Niemniej wydaje mi się, że łatwiej jest to znaleźć w sobie i sobie pos- posprawdzać, nie? Co, co zadziała, co, za, co zaklika i co będzie służyć.
Mhm. Ja bardzo obserwuję w sferze rodzicielskiej takie tendencje do ciągłego poczucia winy, że zawsze jest za mało. Za mało jestem obecna, za mało się razem bawimy, nie mam pomysłu, za mało chodzimy na zajęcia, za mało stymuluję, za mało, nie wiem, wprowadzamy języków od urodzenia.
Mhm.
Jakby ciągle jest taka nagonka, że powinniśmy więcej, więcej, więcej. I chciałabym sprawdzić, jak ty to czujesz, jak ty to obserwujesz ze swojego punktu widzenia. Co z tym poczuciem winy u rodziców?
Poczucie winy to jest w ogóle bardzo duży temat i myślę, że, że trudno go tak krótko i zwięźle opowiedzieć, bo bardzo często jest tak, że no po pierwsze poczucie winy w stosunku do kogo? W stosunku do dziecka czy w stosunku do autorów poradników? I w sensie, czy to nasze poczucie winy wynika z tego, że mamy poczucie, że wyrządzamy w ten sposób dziecku jakąś krzywdę i na czym ta krzywda miałaby niby polegać, czy raczej mamy takie poczucie winy wynikające z tego, że my nie spełniamy naszych obowiązków, powinności, w sensie, że to nasze, to, to jacy jesteśmy, nie jakoś jest niewystarczające, ale w naszej fantazji.
Mhm.
No bo przecież to, jacy powinniśmy być, to nie jest żaden, żadna prawda objawiona, tylko jakiś rodzaj, jakiś kawałek naszego wyobrażenia poklejonego z różnych naszych <clears throat> lektur, doświadczeń, wyobrażeń, ale to nie jest prawda, to nie jest ten tak zwany fakt autentyczny, tylko, tylko jakiś rodzaj naszej fantazji, nie? No bo jeśli jest wina, to musi być jakaś krzywda. Jakby kto tu jest skrzywdzony i co to nasze dziecko krzywdzi. Czy bardziej go krzywdzi to, że nie będzie znało trzech języków przed piątym rokiem życia, czy to, że, że, że właściwie to rodziców widuje tylko rano w samochodzie i wieczorem w samochodzie. I być może są takie dzieci, które bardziej skrzywdzi nieznajomość języków obcych. Nie wiem, jakby nie znam wszystkich dzieci, ale to jest właśnie to, że jakby sprawdź, co co dla twojego dziecka będzie lepsze, sprawdź, co twojemu dziecku może jakąś potencjalnie szkodę wyrządzić, bo ta krzywda to chyba trochę za, za duże słowo, nie?
Mhm. Myślę, że to poczucie winy też się ym, przekłada na trochę taką wizję tego, jako, jakim rodzicem chciałoby się być, a jakim później czasem się bywa.
Mhm.
<laughs> To jest też duży temat.
Wiadomo, że nie chciałoby się być takim jak moi właśni rodzice.
<laughs>
To jest oczywiście standardowe, a potem robi się dokładnie to samo.
Mhm.
E, więc, więc to jest absolutnie standardowe, e, standardowa procedura. Nie? E, ale myślę sobie, że najczęściej jest tak, że, że to określenie, jakim rodzicem chciałoby się być, nie jest wcale o tym, jakim chciałoby się być, tylko jakim ma się przekonanie, że powinno się być. Że bardzo rzadko widzę coś takiego, że ludzie rzeczywiście się zastanawiają, kim chcieliby być dla swoich dzieci i co chcieliby im rzeczywiście dać w tej takiej walizce na drogę. Czy chcieliby im rzeczywiście dać kompetencje, czy wiedzę, czy dyplomy, czy raczej coś, czego nie dostaną gdzie indziej później i w jakichkolwiek innych okolicznościach, nie? No bo wyobrażam sobie, że jak dziecko się nie nauczy tych trzech języków przed dziesiątym rokiem życia, no to to jest do nadrobienia. Rozumiem, tak, że to może nie będzie już taki stopień biegłości i być może będzie to trudniejsze w sensie technicznym chociażby, no ale będzie to można sobie zrobić, jeśli to komukolwiek do czegokolwiek w, w dobie translatorów będzie potrzebne, nie? Ale czasu z rodzicem raczej nic nie zastąpi, a żeby spędzić czas z dzieckiem, nie trzeba mieć nic więcej poza czasem.
Mhm.
W sensie poza chęcią znalezienia tego czasu. I nie trzeba jakichś nie wiadomo jakich atrakcji tak naprawdę szukać, bo mam wrażenie, że kiedy mówisz, nie, o tym, że to trzeba zrobić, tamto trzeba zrobić, tu trzeba iść z nimi do, do klubu malucha, tu trzeba pójść z nimi na jakieś zajęcia, a tutaj jest teatrzyk dla dzieci, a tutaj w operze też jest cykl i trzeba się tłuc o bilety, żeby tam się dostać z tym dzieckiem i tak dalej, i tak dalej.
To nie jest tak naprawdę często coś, co wynika z zastanowienia się, że o, tego, tego potrzebujemy, tego chcemy, to będzie dla nas fajne doświadczenie, tylko trochę jakbyśmy zbierali punkty, nie? Albo jakieś pieczątki, albo Bóg wie co jeszcze.
Mhm.
A chyba nie do końca o to chodzi. Ja pamiętam, to już było dawno temu, nie miałam wtedy dzieci zupełnie, nie miałam wtedy żadnych dzieci, ale byłam na warszawskim TEDzie, to był chyba piąty TED, więc naprawdę to było bardzo dawno temu. I była tam taka pani doktor Maria Mach i ona opowiadała o tym, jak wizytuje rozmaite szkoły i tam panie, które głównie w edukacji wczesnoszkolnej pracowały z dziećmi. Kiedy się pojawiała tam jakaś wizyta studyjna, jakaś osoba z zewnątrz, no to bardzo chciały pokazać, jakie to nie wiadomo, jak fajne rzeczy z tymi dziećmi robią. I, i ta, ta, ta pani, pani Maria, jakby podsumowując to, powiedziała takie zdanie, które bardzo ze mną zostało i bardzo porządkuje to takie rodzicielskie wyrywanie się do różnych rzeczy, że kiedy my dzieciom fundujemy tych atrak- tyle tych atrakcji, to czego my je w zasadzie uczymy? I ona to skonkludowała taką puentą, że przecież nie wszystko, co w życiu ważne, jest atrakcyjne. I to jakoś bardzo do mnie przemawia. Czy chodzi o to, żeby cały czas było fajnie? Czy chodzi o to, żeby było dobrze?
Hmm.
Czyli na przykład, żeby było blisko?
To mocne bardzo, co mówisz, bo myślę, że jednak jest taka jakaś yy, taka pogoń, w sumie nie wiadomo za, za czym, <laughs> jakimś takim stymulowaniem ciągłym, żeby ciągle coś się działo, bo jak siedzimy w domu, to tak w sumie siedzimy i nic się nie dzieje.
Tak. A ja sobie myślę, że to bardzo dobre, miłe i przyjemne, że wtedy może się coś wydarzyć takiego zupełnie niezaplanowanego i takiego autentycznego rzeczywiście.
<laughs>
Ja nawet wiele razy pytałam moich dzieci, pamiętam w wakacje to się często zdarza taka, ja to nazywam e, brzydko, więc muszę znaleźć sobie jakieś inne określenie. Chociaż nie wiem, najwyżej to wytniecie, taka wakacyjna sraczka, nie? Że jak jest ładna pogoda, to trzeba po prostu korzystać, nie?
Mhm.
I ja czasami wpadam w ten, w ten stan i, i wtedy dzieci mnie bardzo stopują, bo ja je pytam, czy, czy idziemy tu, czy idziemy tam, czy robimy to, czy robimy tamto. One tak na mnie patrzą, eee, a może posiedzimy w domu? I tak sobie myślę, kurczę, a czy my byśmy nie chcieli? W sensie, czy rodzic też czasami tak nie ma, że się do tego zmusza, że jakoś tak się do tego zagania, a tak naprawdę najchętniej by po prostu posiedział w domu i porobił tak zwane nic. Więc myślę, że to trochę na tej zasadzie działa. Zresztą nawet jak rozmawiam z klientami i oni mówią o tym takim pędzie rozwojowym, nie? Że tutaj trzeba to, tamto i owamto i z dziećmi i samemu mówi, zrobić. To zawsze mi się przypomina taka fantastyczna scena z Madagaskaru z drugiej części, Nie wiem, czy, pamięta, czy pamiętasz tę scenę, jak oni tam mm, szukają wody i przychodzi do nich król Julian i mówi, że ma fantastyczny pomysł, jak tę wodę dostać, bo jego znajomi bogowie wody mu powiedzieli, że jak jakąś dziewicę wrzucą do wulkanu, to, to oni tę wodę im dadzą.
Mhm. Tak.
No i tam jakby cały tłum się bardzo cieszy, zgłasza się Melman, łapią tę żyrafę hipochondryczną ramiona i biegną do tego wulkanu, żeby go tam wrzucić, co król Julian konkluduje fantastycznym zdaniem, które brzmi: teraz prędko, zanim dotrze do nas, że to bez sensu. Ja absolutnie uwielbiam tę scenę i, i zawsze lubię ją przypominać i sobie, i innym, kiedy wpadają w ten taki pęd do wulkanu.
Dzięki wielkie.
Dzięki.